Wow, wow, dajcie łapy, dajcie łapy.
Ej, ej, ej!
Ej, ej, ej.
Tam też, zajebiście!
Na początku jedną rzecz przekminię. To mi się przyda w twojej zalanej dziewczynie. I to jest proste, ja to czuję. Ratunku, kurwa, w czutkę mnie atakuje. To jest proste, padam, ja mam plany. O kurwa, między nami, jaki on jest zagrzany. Wiesz, że kiedy wpadam, jesteś nadal chory? Uważaj, bo ci zaczną dymić te kalafiory, kurwa. Opcja nara. Dobrze, że nie mamy tutaj, kurwa, przedmiotu gara. Napierdalam sobie, wpadam, na tym się skupię. Z tymi kalofiarami to bym ugotował zupę. I dobra, wpadam i wiedzą ziomy.
Na bank to koło wyjebie.
A ty zaraz będziesz z planszy zmieciony. Po co wybrałem przedmioty, jak pojadę gości? Jak on zacznie wymyślać wszystkie dwuznaczności? Kurwa, dobra, i tak to rozkminimy.
No.
Wiadomo, że gdy wchodzę, to robię dobre dymy.
Powie, że to było jego ostatnie koło ratunkowe i chuj.
Twoje wersy przy mnie pizdą mokną.
Wyjebie. Przepraszam.
Jesteś tutaj jak mysz pod miotłą.
Yo, yo, dobra, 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 yo,
Przejście.
Nie no, Koro jest chuj dobry.
Ręce w górę, ej!
yo. Dobra, łapy, łapy, Kraków!
Patrzcie.
Yo, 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 yo! Ogólnie ja wpadłem tu posprzątać bez beku. Weź się, przesuń śmieciu! Yo! I bijam sobie teraz, cisnę rapy! Masz, słuchaj sobie koncert maty! Ej, jak bijam, on jest podły! Co to kurwa ma być? Aerobik dla niskorosłych? Yo! Mordo, jest niezła fala, a to mówi ci spierdalaj. Ej, jak bijam sobie teraz, cisnę chłopcze!
Yeah!
Kurwa, chyba mam kolejną kopię! Chociaż czekajcie, to niski chuj! Ej, Filipek, może to jednak twój! Yo! Mordo, teraz tak uderzam!
<laughs>
Yo! Ciebie już tu kurwa nie ma, a wiesz co jest najgorsze Lebiego? Że masz przypał, bo nie masz koła ratunkowego! Znam jego żona, zalana, trafiona, zapłodniona!
Wiedziałem, że wyjebie.
I.
Jadę ziomki, padam.
5.
Dobra, on jest nieistotny. Yo! Jebać to koło! Dajmy inne, kto dzisiaj wygrywa!
Przejście, zmieniamy beat, 2 razy po 30.
No nie no kurwa, ludzie.
Wow.
Yo, yo, yo.
Wow. Wow, wow. Wow, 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 wow.
Yahoo tylko 20? Ja bym dał na Jacha.
Ale się przygotowałeś, pierdolony chamie! Prawie jak ty na fejmie! Na poddanie! To jest proste, ja mam tu takie zdanie! Wiadomo, że gdy wchodzę, to lecę na spontanie i kurwa gram sobie na wnioskach! A co to kurwa siostra Rybsona Chodakowska?
<laughs> Co?
Wypierdalaj! Padam sobie na bit, no i zgadza się skala. Kiedyś leciałeś zajebiście w Proximie, a potem się spierdoliłeś w mainstreamie. I tak to było.
5.
I co mi jeszcze więcej dodasz, ty głupia świro?
No nigdy nie był w mainstreamie, nie?
I to jest proste, wpadam i to jest tempa bida. Nie wyrzucaj tego koła, tobie się bardziej przyda.
Yo!
Yo, łapki, łapki, ej!
Siostra Rybsona jest najbardziej przeruchana w tej branży, a nigdy nie była ruchana.
Yo, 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 yo.
Przez tę branżę.
Mordo, jadę sobie wjeżdżę. Ty mi chcesz kurwa gadać o fejmie? Ja walczyłem z Ferrarim tak kminie, ale ty Mini Mike przepierdoliłeś z Kruszwilem! Yo, i wbijam se za chwilę, bo wpada mordo i wychodzisz z dymem. Siostra Rybsona, powiem ci zjebie. Pożycz mu szpilki i już się odjebie. Mordo, teraz tak to robię, bo wbijam wiadomo ci jedno powiem, ale co mi gada o fejmie, ogarnij.
Aż doszło, ej.
Ty masz tu tyle do powiedzenia, co gola w federacji. Ej, jadę sobie teraz w bitach.
5.
Patrzcie, mamy jelly frucika. Yo, jak bijam sobie teraz, cisnę łajzo. Mogę się tu bawić nawet tą matką, ale wiesz co?
A dziękuję bardzo z góry.
Trochę mnie wkurwiasz, łajzo. Najpierw cię rozjebię z premedytacją.
Przejście! Jeszcze po jednym!
Pada.
Seba, gdzie ty jesteś, kurwa? Jak jest dzisiaj Ostrów Rap Night?
Wow, wow, wow. Raz, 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 raz. Wpadł sobie tutaj Jelly Fiucik, jest Koro i zaraz w niego strzeli Fiucik. Dobra, padam sobie, no i niszczę takie suki, okej.
Co?
Dobra, co ty chcesz mi więcej dodać? Jesteś z fejmu i to jest szkoda, ale wrócił na bopa, kurwa, gram na rozkmince. No i z deszczu pod rynnę, kurwa. Zamknij dziurę, kiedy sobie wchodzę, daję dobrą brawurę. Kurwa, to jest niezła draka. Nie pluj się tak i tak dostaniesz pierdol od Spartiaka. Gram sobie wedle potrzeb, no bo wiadomo, jaki syn, taki ojciec.
5.
Yo, yo, dobra.
Ostatnie! Dawać, kurwa, ręce w górę!
A twój ogląda, zadzwonię tu na bicie. Halo! Oj, odebrał sobie życie. Mordo, wbijam sobie teraz, tak to cisnę. Wpadam, ja sobie robię dobry występ. Ej, ty jesteś taki kumaty? Ja mam wpierdol od Spatraka. Ty lepiej nie wracaj do chaty. Yo, i wbijam sobie ćwoku. Rynna, bo ciebie już zalał każdy na bloku. Ej, jak bijam każdy na bloku, a Edzio to cię chyba raz zarał na obloku. Ej, jak bijam sobie, popatrz co tu robię.
<laughs>
Mordo, jedno ci tu powiem. Siostra Rybsona, mordo, żenimy się, jest super. A ty ze swoją dwie kurwy jak porzucek! Ale na kawalerski nie przyjdziesz, czubie? Obiecałem żadnych prostytutek.
Poszło!
Ogólnie wiecie, co mnie cieszy? Że Zippy Ogar miał, kurwa, niecałe 10 koła przed programem Nowe Rozdanie na Spotify. Ja wiem, że jest to śmieszne, a na chwilę obecną ma 110 koła. Tak sobie tak z ciekawości sprawdziłem, jak te liczby chłopaków wyglądają. Jestem w chuj zajebiście zadowolony. Zadowolony.
Czy mógłbym was poprosić tutaj na ten moment?
Zajebiście.
3, 4. Koro przechodzi do kolejnej rundy. Barty, wielkie dzięki.
Proste.
Zróbcie